Cześć! Dzisiaj ponownie wybrałem się nad Jezioro Białe. Ten film będzie zmontowany akurat z dwóch dni, ponieważ wybieram się tutaj raczej często, natomiast na dosyć krótkie okresy czasu. Okej. Okay. Jak to mam w zwyczaju, tę czołówkę nagrałem już pod koniec. Wpadło kilka okoni, szczupaków, sporo wzdręg, płotek, co mnie bardzo miło zaskoczyło. Jeśli natomiast chodzi o zestawy, jakie ze sobą zmontowałem, czego, jakich przynęt używałem oraz jak tych ryb szukałem, jak się do nich dobrałem, to opiszę później w trakcie filmu. Natomiast Was pewnie najpewniej interesują wzdręgi, w związku z tym akurat ten temat bardzo wyczerpująco rozwinąłem w poprzednim filmie. Dobrze, ja już nie przedłużam i ponownie zapraszam do oglądania.
O, coś się...
Dobra, coś się dzieje przynajmniej, no. Ładne te okonie są. To im trzeba przyznać. No, dobra, płyń.
Bardzo mocnego skoncentrowania się takiego wojskowego na Indo-Pacyfiku. E, czyli właśnie próba dokonania tego, tego niedokonanego pivotu e, do Azji.
Administracja Bidena i państwa członkowskie nie określiły to właśnie jako, jak wyobrażają sobie dalsze stosunki z Rosją i pokonanie Rosji.
Jest, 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 jest.
Przewodem rozpadu Rosji, co się stanie, co się stanie, gdy
O, i to może być ładna rybka.
takiej, takiej przegranej wojny. Bali się oczywiście eskalacji nuklearnej i tak dalej.
Chyba szczupak.
No w przypadku Ukrainy wspierali na, na tyle, żeby ona się mogła utrzymać, natomiast nie było wcale powiedziane, że Ukraina jakby się zapadnie i imploduje w wyniku
O, jest, ładny, ładny, ładny. O, Jezu! <laughs> Na sam koniec. O matko. Na sam koniec przeciął mi fluorokarbon i go wyciągnąłem. A, dobra, bo całą mi gumę zjadł. Już taki no wymiar może będzie miał. Gdzieś tam jest moja tanta, którą pożarł. Ała, i się skaleczyłem. Klasyk. No tak to już nie słyszy za bardzo. Płyń, rybko. Dobra, nie jest źle. Coś się tam zaczęło dziać. Jest. U. Szczupak. Na sto procent. Ale glizda. Czekaj, czekaj, wiesz co, ja go może wezmę. Jakoś tak sprytnie zrobię z nim. O, dobra, płyń. Nie będę cię męczyć. O, w pierwszym rzucie. Jest. Jest, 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 jest. Już taki okonek. O.
Fajniejsze gardło.
Taki.
Jest. No ale to...
No to mam większy. O Jezus Maria.
Łomatko.
Takie liny, co tam widziałem, słuchaj, na tym jeziorku. Ja nie mogę.
Jest. Aj, ale nie wiem, czy to wzdręga, czy... Ale była, była ryba. Jest. Tylko pytanie, co to? Chyba okonek.
Okonek, no.
Patrz, tego się go odprowadza.
No, faktycznie. I są te fajne wzdręgi, kurde.
Okoni.
E, okoń, przepraszam.
Wzdręgi to mią gardzą.
Powiedziałem do wzdręg, bo tam jest mała ławiczka, zauważyłem.
O, jest. No Jezu!
Tam jest jakieś gniazdo okoniowe, nie?
No ale daj spokój. Dlaczego one biorą po prostu na małe coś, co się rusza w wodzie? I to jeszcze jest jigiem. No tylko chcę tam rzucić czymś takim okoniowym. No tu jest mocne zejście, no tu musi coś być. Jest. O.
Okoń.
Nie. Szczupak.
Co jest? Haha.
Ty, ale jaki ładny, kolorowy!
Okej.
Ale zobacz, jakie śliczne te szczupaczki są.
No, ładne są, to prawda.
Dosłownie w pierwszym rzucie, jak to wpadło do wody. Prześliczne te rybki, tylko szkoda, że takie, że takie mikroskopijne. No ale dobra.
Dobra. Płyń rybko. Uhuhu, ładna rybka. Chyba szczupak. A, słyszę, jak fluorokarbon trzeszczy. Uuu. Patrz. Nie za duży. No może będzie miał czterdzieści pięć centymetrów. Ale zawsze coś większego. Płyń. Powiem Wam szczerze, że po moim e, tym prawie trzydniowym łowieniu mam wybitnie mieszane uczucia. Z jednej strony jestem bardzo zadowolony, ponieważ udało mi się nagrać e, pierwszy raz pełnoprawny film dotyczący wzdręg. No oczywiście tam jeszcze przeplatany okoniami, szczupakami. Z drugiej strony jestem aż zdziwiony, jak dużego pecha miałem. E, zaczęło się od zepsutego GoPro. To powiem szczerze, totalnie nie mam pojęcia, co się z tą kamerą zepsuło. A teraz, e, mając w planach popłynąć na miejsce za mną, czyli na tą wyspę, żeby połowić ponownie wzdręgi, w połowie drogi łódka mnie trochę zaskoczyła. I niestety moje dzisiejsze łowienie dnia trzeciego najpewniej zakończę tylko na paru okonkach i jednym szczupaku złowionym z tego miejsca, gdzie aktualnie zakotwiczyłem. No ale dobra, nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Ale przywaliła ta rybka. Nie wiem, czy to też nie jest jakiś mały szczupak. O nie! O! No już bardzo przyzwoity okonek w końcu. Powiem w ten sposób. Ja teraz y, zacząłem łowić na przynęty gumowe zbrojone w czeburaszki trzygramowe. Generalnie łowiłem wcześniej na jigi, natomiast jest po prostu duży wiatr. I łowienie dwugramowymi przynętami na sześciu metrach przy dużym wietrze to jest coś bardzo trudnego. Chwila, zobaczymy, czy to działa. <laughs> Ha, działa! No jak go się poklepie po główce, to podnosi grzbiet. Super! Cześć i teraz pomyślałem, że powiem kilka słów odnośnie sprzętu, jaki dzisiaj ze sobą zabrałem. Ja akurat wziąłem ze sobą dwie wędki. Pierwsza, pierwszy kijek to jest okonióweczka. O, tutaj Wam tak ładnie pokażę. To jest okonióweczka dwa trzynaście do około pięciu sześciu gram. Kołowrotek Stelka C dwa i pół tysiąca S, plecionka zero przecinek zero sześć. I zrobiona jest tu taka sytuacja, że dowiązałem fluorokarbon osiemnastkę około pół metra z malutką agrafeczką dekoja i małym jigiem. Często też używałem jeszcze jakiś gum, dużo akurat na to nie łowiłem. Drugi zestawik stricte pod wzdręgi czy białoryb. Kołowrotek dwa tysiące, wędka metr dziewięćdziesiąt osiem do jednego grama. Oczywiście dokładne nazwy blanków, ich dokładne specyfikacje, wszystko znajdziecie w informacjach od filmu. Ja tego nie pamiętam po prostu tych, dokładnie tych oznaczeń. Kołowrotek dwa tysiące, plecionka zero przecinek zero dwa. Tutaj jest również pół metra fluoro.
Dwunastki, malutka agrafeczka Spinwall i mały jig. Ok, jeśli natomiast chodzi o przynęty, których najczęściej używałem, no ja nie będę tutaj nic odkrywczego Wam nie powiem. Najlepiej się sprawdzały zwykłe gumy, takie do dwóch cali, nie reagowały akurat na przynęty duże, tego typu, ale też nie ukrywam, mało na nie łowiłem. Świetnie się sprawdzały standardowo tanty. Jeśli natomiast chodzi o jigi, do okoni i małych szczupaczków używałem tych przynęt około jeden przecinek osiem grama. Do wzdręg fenomenalnie sprawdzały się przynęty jednogramowe tego typu, czy na przykład tego typu takie lekko puchowe. One pracują fajnie jak tanty. Lub moje ulubione, czyli mm, tego typu, one mają około zero przecinek sześć grama. Fantastycznie mi się one sprawdzały, szczególnie w płytkich miejscach, chcąc łowiąc, chcąc łowić e, raczej te mniejsze wzdręgi, czy na przykład płotki albo małe krąpiki. Te agrafki, których używałem, bo to bardzo często dostaję te pytania. Tego typu dekoje, bardzo fajne. I do mikro jigów używałem nie, nie tego Spinwalla, tylko tego. Super sprawa. Oczywiście, jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie sprzętu, no to śmiało zapraszam do komentowania, na wszystko odpowiem, albo jeżeli macie jakieś swoje przemyślenia, no to również zapraszam do dzielenia się swoimi spostrzeżeniami. I tak jak widzicie, o czym wspomniałem wcześniej w filmie, tutaj macie trzciny. Jak spojrzycie w dół, jest jakby taka plaża. Płań, delikatna roślinność, tam już widać piasek, tutaj będzie z osiemdziesiąt centymetrów. I właśnie przy takiej płytkiej trzcince trzyma się najwięcej wzdręg. Tam myślę, że na pewno tego nie zauważycie, ale uwierzcie mi, że w tych trzcinach jest wbite naprawdę masę ryb. Ja niestety e, zaczepiłem się w ten sposób na kotwicy. Myślałem, że to będzie spoko pomysł i wpadłem łódką w te krzaki. W związku z tym to już wszystko jest przepłoszone. Ale tak jak mówię, no, to są naprawdę bardzo dobre miejsca. I rzucamy po prostu jigami w takie okienka, jakie tutaj są, w te małe ludzkie zatoczki ściągamy delikatnym podbiciem, tak żeby to prowadzić gdzieś tak w półtoni, gdzie tych ryb jest najwięcej i w ten sposób właśnie łowimy. I tak jak Wam opisywałem te miejscówki, tam macie trzcinki, tutaj jest wszędzie płyciutko i to się ciągnie aż do trzcin i tam właśnie na tej granicy pływa bardzo dużo wzdręg i tam łowię przynętami najczęściej zero przecinek sześć grama. Tutaj natomiast, jak widzicie, jest ten spadek. Kończy się płycizna i gwałtownie woda robi się głębsza. W związku z tym tutaj najczęściej łowię raczej z toni przynętami około jeden gram. No i dobra, nie przedłużam i wracam do łowienia. Jest. Płotka! Płyń. Uff, poszła. O Jezu, ale nie strasz.
Myślałem, że się tylko uspokoi. Jest, jest, jest. Jest wzdręga. Uff, śliczna. A, patrzcie, patrzcie tu. Jest. Patrzcie, taka rybka. O. Dobra, to wrzucam do wody. O. O rany, jest rybka. U. Jest. Malutka wzdręga. O Jezu. Dobra, płyń. Próbujemy dalej, póki tu jesteśmy. O Jezu. I chyba sobie delikatnie przeciąłem fluorokarbon. Dobra, koniec.
Cześć i na sam koniec chciałem Wam bardzo podziękować za oglądanie. Oczywiście jeśli, jeśli macie jakieś pytania czy uwagi, no to śmiało zapraszam do e, komentowania lub dzielenia się swoimi spostrzeżeniami na temat łowienia e, wzdręg. Tutaj oczywiście jeśli jeszcze dodam, że ostatnio mój ostatni film dosyć wyczerpująco rozwinął temat łowienia wzdręg, w związku z tym osoby zainteresowane, no to e, zapraszam do obejrzenia. Link podeślę w e, informacjach pod filmem.